Witam wszystkich w kolejnym odcinku Penumbra Requiem. Praktycznie już rok nie nagrywałem, <clears throat> ale zostałem zmotywowany przez moją
Jesteśmy takimi dobrymi i zaufanymi przyjaciółmi, ty i ja, że nie potrafię ci szlambusić świrować te złości na ciebie.
koleżankę Kunię do skończenia tego projektu, bo w końcu zostały
To dlatego, że jesteśmy takimi przyjaciółmi. Nie popsuję się tak, jak zrobiłem wcześniej z nudnym Elliotem. Uciekniemy z tego miejsca, ty i ja.
dwa etapy tej gry do końca, więc od razu mówię, że ten komentarz nagrywam oglądając to, co przed chwilą nagrywałem, gdyż nie nagrał mi się komentarz.
Albo to, albo pozostaniemy tutaj w zamknięciu na zawsze. Osobiście nie widzę większej różnicy.
Tutaj przed chwilą widzieliście lag, jaki miałem. Niestety spadek jakości w dalszym ciągu jest, nie wiem, co się dzieje. Możliwe, że format muszę zrobić na kompie. <clears throat> Tak więc tutaj nie oszukujmy się, że nie wiedziałem, co robić, bo wiedziałem, co robić, bo w to już grałem wcześniej. Więc ten odcinek szybko poleciał. Od razu mówię, że następny, ostatni, to już chyba ostatni będzie, jaki nagram. Zaraz po tym, jak ten komentarz nagram, dokończę nagrywać. Biorę się już z poprawnymi ustawieniami Frapsa i Audacity do nagrywania ostatniego odcinka tej penumbry. Mam nadzieję, że mi nie wyskoczy nic z prawami autorska, Boże, nie mogę się wysłowić. Sorka za to. Z prawami autorskimi. Ale na razie w każdym razie akta ho, ho, ho jeszcze do tego zanim to wprowadzą, więc tutaj nie mam co się nawet obaw w tym momencie. Ja tu będę napierdzielał, a wy sobie oglądajcie to, co ja tutaj kombinowałem. Tutaj taka informacja, podają kod do późniejszej szafki, którą trzeba będzie otworzyć właśnie tym kodem.
6, 4, 9, 7.
Ten kod brzmi 6497, jakby ktoś nie usłyszał przez moje gadanie. Tutaj jest klucz, te sprawy. Nie zapomnijcie wziąć drewienka ze sobą podczas ten.
Klucze pozostające w środowisku 1.
Nie wiem po co się, nie wiem po co wracałem jeszcze. Bo jeszcze jedno, bo ten jeden klocek drewna starczy, żeby rozpalić ogień w kotle. Czy tam w piecu, czy co to tam jest. W każdym razie w tym.
Mnie coś nawet cholera przewiało. Łeb mnie boli, że to jest po prostu szok. Ale no nie będę wam tu głowy gitary zawracał tym, że się źle czuję, prawda, nie? Ferie mi się kończą, prawda, bo miałem od 16 stycznia ferie, zaraz znowu do szkoły, zaraz znowu wszystko. Szkoda gadać. Jeszcze w ogóle na tych feriach te akta, w ogóle to wszystko, te zamieszanie całe, kity, mity. Po co się złapać drabinki. Dwa razy tak spadnę. Na pewniaka, o, złapie się drabinki, dupa, nie złapie się. Rozpalamy piec. No rozpal. No. Ogień. Ogień dziwko. Dobra. Tutaj przekręcamy zawór dwójkę, to jest od pary, od coś tam od kwasu, już nawet nie pamiętam, bo w tym momencie odtwarzam to na Sony Vegasie.
Co dwie głowy to nie jedna, jak mówią. A jednak połowa mojego umysłu jest lepsza niż dwie głowy. Aż się w głowie gotuje. Nasze półtorej głowy razem mogłyby rządzić światem.
Tutaj jest artefakt.
Rest najchętniej udałby się do jakiegoś spokojnego miejsca uczyć rozumów.
Dobra, trochę mi tutaj
Ale wybieranie najlepiej pozostawić żebrakom.
spauzowałem na chwilę, bo była pewna sprawa, dobra. Nawet w tym mi potrafią przerwać, no ale no nieważne. <clears throat> Dobra. Lecimy tutaj. Ogólnie ta Penumbra jakoś nie bardzo mi się podoba. To jest praktycznie sama logika, zero, zero czynów, zero niczego. Tamte inne wersje, nie wiem, Czarna Plaga, Overture, Przebudzenie, to było dużo, dużo lepsze dla mnie. Bo jednak tam się coś działo, nie? Jakieś, nie wiem, stworki dziwne i te sprawy. Trzeba by było chociaż uciekać, chronić się, nie?
Wyjście dostępne. Proszę opuścić teren, zanim wyjście stanie się przymusowe.
Moja ciekawość, zaglądanie w szafki, te sprawy. Nie? <clears throat> To w końcu ja. Tutaj właśnie trzeba użyć tego kodu. 6497. Tutaj jest pewne takie, nie wiem, co to jest, chemikalia. Jakieś gówienko. Ja sobie tutaj to zaniosłem, bo zrobiłem to troszeczkę innej kolejności niż przeważnie wszyscy robią. Tu się oczywiście wracamy, nie? Takie właśnie. Robimy sobie tylko dłuższą drogę, nie? Bo twórca był, nie wiem, naćpany chyba i zrobili z Penumbry z fajnej gry, bo Czarna Plaga naprawdę mi się podoba i Przebudzenie też. Jakieś elementy, o, spadłem na hardcora. Jakieś elementy właśnie horroru, coś w tym stylu, tu w tym praktycznie nie ma nic, odeszło w zapomnienie. <clears throat> Więc sama logika i próby i błędy, także.
Ten odcinek już pomału widzę, zbliża się do końca. No szkoda, że się usunął ten prawdziwy, nie nagrał mi się ten prawdziwy komentarz, co na żywo nagrywałem. No ale no cóż. Pierwszy raz coś takiego w tym momencie robię, że oglądam swój filmik, nie? I gadam do tego. Dziwne. Bardzo dziwne. No ale cóż. Mam nadzieję, że to mi się jakoś ułoży w kupę. Tutaj też trzeba taki myczek zrobić, właśnie. I hop na drabinkę. Tutaj zejść nie mogłem, jak zwykle. Ja i moja inteligencja, prawda? Marzenia, że doskoczę. Dobra. To nawet niektóre te rzeczy są tak banalne, że masakra. Ale niektóre, nad którymi nawet powiem wam, że trzeba się pomęczyć. Już sobie otworzyłem włas. No, przepraszam was. I odblokowałem skrzyneczkę. I pierwsze chemikalia. Znaczy, kolejność chyba jest bez różnicy. Ale już zawsze wrzucam najpierw niebieskie, potem żółte. Więc już praktycznie jesteśmy na półmetku tego odcinka.
Już niedługo zapanuje między nami zgoda.
Znaczy na półmetku to już dawno byliśmy.
Będzie bankiet, na którym podadzą szczury i najlepszego szampana.
Teraz czekamy na windę.
Dłonie będą ściskane, a plecy energicznie wyklepywane. To najprawdopodobniej nastąpi w umyśle starego Reda.
Bawiłem się w chowanego. Nie wiem z kim, zombie.
Ale będzie wspaniałe, tak czy owak.
Nie wiem w ogóle po co zostawili te kucanie i z tą ciemnością. Jak tu nie ma się przed kim chować. Więc tutaj no i skakanie. Jak zwykle w Penumbrze. To jest podstawowa forma zręcznościówek. W każdej części to jest. Więc tutaj nawet nie ma co.
Graczu, twoja podróż zbliża się ku końcowi.
Zostawię cię tu. Tak, kobieta, zostawię.
Proszę, nie zostawiaj mnie tu samego.
No i co? Nie, ten odcinek już kończy się, więc zapraszam do kolejnego odcinka i tyle. Do zobaczenia.